Siemanko, z tej strony Lakia, to jest taki króciutki filmik.
Cześć, to ja.
Jest ze mną, tak, przywitaj się.
O, cześć. Dobra, jebać, to idę klepać.
I jeszcze jedna osoba jest ze mną.
Chodź tutaj, ty.
Pozdrawiam Cello.
Strany bosi.
Witam. Dobra, tutaj jak widzicie bije Fubu Król, czyli Dominik.
Boże, on mnie zabije!
Dominik się prawie wypierdala przy tym, przy królu. Dobra, to...
Ale on nawala.
Dobra, to ja mu napierdolę.
Wkraczaj do akcji, Laki.
O bol.
Dobra, <laughs> zginęłem.
<laughs> Wyjebał się.
Wziąłeś...
O kurwa, ja też. <laughs> A ja to mam na filmie.
Weź, wrzuć to na YouTube. Mały, mały.
To jest chyba najlepszy wypad <laughs> na DT w historii DT.
A ja to nagrywam. Ogarniacie to? Ciągle nagrywam, cicho. Ej, chodź tu, trzeba wybić te stwory.
Ej, dużo on bije?
No w chuj.
Pół HP albo 3/4 nawet.
Mati, czekaj, co ty robisz? Mati, nie ruchaj mnie. Kurwa, to też się nagrało.
<laughs> Mam go, mam go!
<laughs> Ja nie wierzę. Ej.
Cicho, idzie, idzie za mną. Ja go hitnę,
O, chodź, chodź, chodź. Chodź,
Pod ścianą go hitnę.
Pod ścianą go.
klepiemy go. Damy radę.
Banany go.
Łoleż jebnął.
Boże, on napierdala.
Zajebał mi. Ło. Dobra, damy radę. No co ty, nie odpychaj go, ty. Ale mi zajebał z tej swojej kurwa walnięcia z tego.
Dostaję pipy.
O Boże.
Dawaj.
Ej, on jest elit czy zwykły król demonów?
Pipy, ale ja ostro napierdala.
Patrz, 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 pada, pada, pada. Padnij, padnij. A to się nagrywa. O, fajnie.
Ej, on jest elit czy zwykły?
Zwykły.
Zwykły.
Ale tak napierdala jak co.
Kurwa, że słabi jesteście.
Ło, panie.
Zabiję go! Ja go zabiję! Uff. Boże!
Nie mogę się wyjebać.
Jest!
Tak.
Zabiłem!
Tak.
Co dropły?
Dobra.
Dropło coś?
No, duchowe dla ciebie. Dobra, jak widzicie, to tutaj właśnie sobie
Duchowe uderzenie?
sklepaliśmy pro elo wiernego bossa.
No, dropnie.
Ale dropu, ale on dobry jest, Boże!
Dobra, to co, kończymy nagrywanie,
Jaki się jeszcze przewrócił.
jak będzie coś ciekawego jeszcze, to się z wami zobaczę.
<laughs>
Dobra, na razie to tyle. Do zobaczyska.
No, zaraz Reapera ubijamy.
Nagram. Okej, jestem znowu tutaj, zaraz będzie level up 54.
Boże, ty i tak nie dobijesz do tych 15 widzów.
No właśnie.
Dobiję.
<laughs> Kogo ty witasz na początku?
<laughs>
<laughs> Jaki śmiech! Okej, to co słyszeliście...
Co ty witasz? Powiedz nam, drogi
To co słyszeliście, to był śmiech Dominik 3127, tak? O.
600 tysięcy widzów.
99% panowie, więc tutaj patrzcie, to jeszcze zbija. I patrzcie, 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 jak tu wleci piękny level. I zobaczymy się na metkach. No kurwa, nie wleci.
No gdzie ten level?
No nie wleci! Czekaj, bo próbuję coś tam wrzucić tu.
<laughs> Trzecią grupkę już bije.
Mnie to rozwaliło, kogo ty
Mówię ci.
Zostaw to!
bijesz?
No Mendo!
Mój ex.
No jak tu można expić? Jak tu można grać z takimi ludźmi u boku? Jeden kuźwa nie wiem co robi, bo się w ogóle nie odzywa. Pewnie tam...
Kto?
A drugi kuźwa ciągle miksuje jak jakiś popieprzeniec. Dobra.
Jak.
Jest level up, panowie, level up. I zaraz będzie niespodzianka. Kurwa, jeszcze nie. 99, 99. No kurwa.
Idę ci ktoś.
Dobra, level up. Level up. Jest level up. Uuu, uuu. Pozdrowienia dla YouTube. Pozdrowienia dla wszystkich graczy.
Fajne to, bicie dobre, ale zabiję.
Pozdro, pozdro, pozdrawiam was. I love you.
Mnie pozdrawiasz, pamiętaj, bo tylko ja to oglądam.
Dobra. Cięcie i widzimy się na Okej, jestem znowu, jak widzicie tutaj bijemy właśnie metka sobie. Metka diabła.
Ja też nagrywam i to jest mój Metin, złaź.
Spierdalaj.
Złaź z konia, już.
Wal się, nie rozkazuj mi.
Ej, ksuj mu, ksuj mu, bo on ma misję przecież na te metiny.
Kto? Ja już zrobiłem tą misję.
No, 10 metków, a ty ją zrobiłeś.
Ale to my wyjemy dopiero metka diabła.
Kto ma misję?
A żeby zrobić, to muszę ze 3 razy na DT wejść.
Upadku metki to... Upadku są na czwartym piętrze, przed tym, przed kowalem.
No ale pierw trzeba ubić diabła, dopiero potem pojawiają się upadki.
No tak, a diabeł łatwo ubić, lol.
No a upadku kurwa już ciężej.
Znaczy te żabojady trochę mocne są.
No właśnie, no właśnie.
No ale powinien dać radę tym WP składem swoim.
No to będziemy razem jednego metka klepać.
No, ksuj mu, bo on ma misję, pamiętaj.
Nie, bo klepię.
On by ci ksulak i ty sobie zapamiętaj to.
To znaczy, o, mam strach dla ciebie, który ci dam potem.
No to dawaj.
Albo masz teraz. Ciesz tą mordę swoją krzywą. Dobra, chodź, bijemy.
Mnie nie wkurw.
Bijemy, chodź tu!
Dobra, idź bij tamtego, ja biję.
No, ale ty jesteś caban, kurwa, nie dam rady sam. Boże, jak tu grać?
Ja se sam takiego zabiją. No nie bij tego! To jest... Ja idę tam, nie, ja cię tu zostawiam, idź se sam tego.
<laughs> No jaki kozak.
Sam tego bij, chodź.
Widzicie, ludzie? Dobra, ludzie, to teraz zobaczycie moją porażkę. Tak, nie będę żadnych cięć robił, nic. Zobaczycie, jak padam. O, patrzcie. Już się wypierdolę.
Trzy razy się tam przewrócić na tym meczu.
Już się wyjebałem. <laughs> Kurwa, mać. Nie, bo się komputer wyłączy.
Wstyd mi z tobą grać.
Dobra. Do widzenia.
No nie.
Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę mile widziane.
Do kogo ty to mówisz? Do mnie?
<laughs> Dobra.
Patrz, patrz.